Ale w przypadku istot rozumnych i wolnych, czyli aniołów i ludzi, te stworzenia nie mają końca. Nawet śmierć nie kończy ich egzystencji, tylko przemienia.
Nikomu.
Tylko przemienia.
No tak <laughs> mówię, ja nie wiem, czy w ogóle powinna, ale tak, bo ja sobie na przykład tak to, ja tak po swojemu, no po bardzo bez żadnych jakichś tam filozofii, ale tak właśnie to do mnie tak przemówiło, nie wiem, czy ja dobrze w ogóle nawet teraz zrozumiałam, bo to nie, mówię, nie jestem aż tak intelektualna, ale że właśnie tak odebrałam tą aborcję, że właśnie, czy to nie jest tak, jeżeli człowiek się decyduje na aborcję, że Bogu zabiera coś, co już było w jego zamysłach. I to mnie tak nurtuje, że to nigdy nie jest w tym kontekście powiedziane, bo właściwie my się martwimy o to, że nie wychowamy, że mamy ciężkie warunki, że teraz nam nie pasuje, a że właściwie to zdanie, że my jesteśmy przed założeniem świata u Boga znani po imieniu, mnie bardzo to uderzyło.
Tak.
Że czyli nasza bytność jest właśnie tym spełnieniem oczekiwań Boga. No nie, nasza wola nie zawsze idzie w tym kierunku, ale to mnie tak właśnie nurtowało.
Tak.
<laughs> Czy...
Więc jest taka sprawa, że rzeczywiście co to znaczy między innymi taki akt przerywania ciąży czy eutanazji, czy inne różne formy? To jest próba zmiany właściciela życia. Właścicielem wszelkiego życia w kosmosie jest Bóg. My nawet w odniesieniu do naszego życia jesteśmy tylko Jego dzierżawcami. Choć to jest nasze życie, w sensie, że my żyjemy, tak. Tylko że kiedy jestem właścicielem czegoś? Kiedy to wyprodukowałem. Natomiast żaden człowiek nie jest producentem siebie. Żaden. I w związku z tym nie jesteśmy właścicielami, Tylko jesteśmy dzierżawcami życia. Dlatego w Ewangelii Jezus użył tego porównania o dzierżawcy. I teraz właśnie wiadomo, że jeżeli to życie jest nam podarowane, czyli my dzierżawimy go, to właściciel określa jego kształt, no nie? Granicę, początek, kres tego ziemskiego bytowania. To wszystko jest przez Pana Boga określone. Co nie oznacza, że ja nie powinienem wszystkiego czynić, żeby żyć, poznawać, miłować i tak dalej. To jest zrozumiałe, ale zawsze jest to, że aha, Bóg jest właścicielem, to znaczy On wie, co się dzieje. Ja nie muszę się o to martwić. Ale to znaczy, że ktoś to powiedział tak, że ktoś chyba ze świętych, nie wiem, czy to nie święty Maksymilian Maria Kolbe, to ojciec Józef może nam podpowie, że święty Maksymilian tak się zastanowił właśnie o tym, tę myśl tak miał za przedmiot i mówi tak, że jak to wszystko pogodzić, że skoro Bóg jest Panem życia, no to co, co ja tutaj mogę czynić? I wtedy święty Maksymilian powiedział tak, że najlepszym rozwiązaniem to jest tak, że żeby żyć tak intensywnie, jakby Boga nie było, a jednocześnie zdać się na łaskę Boga tak dalece, jakby mnie w ogóle nie było.
Tak. Jakby ode mnie, jakby nic ode mnie nie zależało.
Przepraszam.
Jakby nic ode mnie nie zależało.
Jakby nic właśnie ode mnie nie zależało, właśnie, czyli całkowite zdanie się na łaskę. I mnie się wydaje, że to jest idealne rozwiązanie. Czyli ze swojej strony, choć wiem, że życie jest darem, to, że ja mam granice, ale powinienem się ustawić na maksimum rozwoju. Maksimum. Ale nie w sensie, żeby łamać głowę, czy w ogóle połamać się w różnych wymiarach. Nie w karkołomnych jakichś aktach, tylko rzetelnie, systematycznie pracować właśnie tak, jakby Boga nie było, a z drugiej strony właśnie całkowicie zanurzyć się w łasce, jakby mnie nie było. Więc to jest, wydaje mi się, optymalne rozwiązanie.
Jeszcze jedna pani, tak? Miała nam coś powiedzieć. Nie wiem, która.
Tam siedzi pani.
Prosimy.
Proszę ojca, a jak z tym było, z tym chodzeniem Pana Jezusa po wodzie?
Błażej koniecznie chce, żebym opowiedział taką przygodę sprzed kilku lat, jak byłem z moim przyjacielem Folem, dr Martin Foll. On pracuje w tej chwili w parafii rzymskokatolickiej Pleiskirchen w Bawarii, w której rodzice Benedykta XVI, naszego Ojca Świętego, zawarli ślub i w którym dwójka starszego rodzeństwa, Maria, która zmarła, siostra, i Georg, który żyje. Ja nawet niedawno z nim korespondowałem, jeszcze bardzo ładny list otrzymałem, ale jest niewidomym. Mówi, że już w ogóle nie może widzieć, nic nie widzi. Tak niestety ma taki problem z oczami, ale bardzo miły list tak napisał. Tam jego współpracownicy dopomogli. I Georg nazywa się, jest infułatem. Bardzo fajny człowiek i zapoznałem go kiedyś w Regensburgu, zapoznaliśmy się. I właśnie z tym Martinem pojechaliśmy i mieszkaliśmy w takiej oazie na północny zachód od Jeziora Galilejskiego. I z góry widzieliśmy taki cypelek Jeziora Galilejskiego z tego hotelu, który... I ta oaza cała, tam stare drzewa ponad stuletnie, bo pewien Żyd z Anglii zrobił duży biznes w Anglii i postanowił coś dla Ziemi Świętej uczynić i założył taką oazę i hotel, gdzie właśnie muzyka była taka, że mnie przyprawiała w prawie o mdłości w dosłownym tego słowa znaczeniu. Proszę mi wierzyć. Tak było dialektyczną, taką tą wschodnia muzykę i tam dla wiele prominencji Izraela i Żydów z całego świata, bo to bardzo piękny hotel, to są seanse takie pewnie bardzo różnego rodzaju, że my jako obydwaj księża i chodziliśmy tak na krótko ubrani czasami, to, ale już później nas znali, to byliśmy jakby objawieniem tam pośród tylko żydowskiego towarzystwa. Ale i oni, szczególnie Żydzi amerykańscy tutaj z USA, to bardzo chętnie z nami rozmawiali, czy gdzieś najchętniej tutaj z Ameryki Północnej. Ale pewnego razu poszliśmy do takiej restauracyjki obok. Nie tam, gdzie byliśmy żywieni, tylko Niemcy to mają taki czasami gest, że Martin mówi, nie, dzisiaj to ciebie zapraszam do tej restauracji obok. No i poszliśmy. I tam było mało ludzi, ale siedziało takich dwoje Żydów. Jak się okazało, on, pracownik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Izraela, i ona, Żydówka, blondyneczka z Ukrainy, Żydówka ukraińska.
On jest ateistą i my sobie siedzimy przy innym stoliku, ale ponieważ my z Martinem obydwaj takie radosne natury, <laughs> więc no jego zaniepokoiło to i zagadnęliśmy się na niebo i myśmy pozdrawiali tych wszystkich Żydów. Niektórzy nam odpowiedzieli, niektórzy nie, ale niektórzy tak patrzyli na nas. No bardzo różne doświadczenie. Albo w windzie na przykład gdzieś z taką Żydówką się spotkałem, coś chciałem jej powiedzieć, a ona się odwróciła ode mnie. Więc, ale uśmiechnąłem się, od razu ją mogłem pobłogosławić. <laughs> I niech się cieszy Bożą łaską. No w każdym razie i tego wieczoru oni koniecznie, żebyśmy porozmawiali. No to poszliśmy do takiej sali, już przeszliśmy do tego hotelu i na zewnątrz śliczny dzień, wieczór i od razu ten mówi gość, że on jest niewierzącym i pyta się mnie, do mnie się pyta, bo dowiedział się, że jestem filozofem, bo powiedzieliśmy, co bliżej robimy. A on się do mnie pyta, a powiedz mi, czy ty wierzysz, że po tamtym jeziorze chodził Jeszua? Czyli proszę zobaczyć, ateista, Żyd, a pierwsze pytanie, które ma, to jest, czy Jeszua chodził po jeziorze. Ja uważam, że w ogóle dla Żyda, jako dla Żyda całego świata, nie ma ważniejszego pytania, aniżeli o Jeszua. I właśnie, co ciekawe, że i przy tym pytaniu to wszystkie moje doświadczenia z Żydami i w Morzu Martwym kiedyś też pływałem i z takim studentem żydowskim w wodzie nie było widać, kto kim jest. I on się mnie pyta, kim jesteś? No to ja mu powiedziałem prawdę, filozofem. No i zaczęliśmy od razu, o tak, mówi, i od razu pojawiło się pytanie o Boga. Czyli proszę zobaczyć, ale też opowiedział, on jest ateistą. Ale nie ma ważniejszego pytania, aniżeli pytanie o Boga. Jeżeli jesteś ateistą, to po co ci Bóg? Po co ci to pytanie? A jednak to jest najważniejsze. I właśnie ten gość zadał mi to pytanie i ja mówię, ja ci odpowiem na to pytanie, uśmiechnąłem się, ale ty mi odpowiedz na o wiele prostsze. Ty jesteś człowiekiem i twoja małżonka jest człowiekiem. Dlaczego jesteście różni? A i o tobie, i o małżonce mogę powiedzieć, jesteście ludźmi. Patrzy się tak na mnie i milczy.
To ja mówię, a może mi odpowiesz na prostsze pytanie. Zobacz, tutaj jest drzewo. Przynieś mi dwa takie same liście. Milcz. Popatrz, przecież to jest to samo drzewo. Dlaczego każdy liść ma inną strukturę? Widoczną gołym okiem, nie tylko dla chemika, który by nam powiedział, że one się różnią. Dlaczego? A powiedz mi teraz po trzecie, dlaczego wy z Izraela w ekonomii wysłaliście swoich ekspertów do Europy, żeby się nauczyć ekonomii? Bo sami nie potrafiliście stworzyć dobrej ekonomii. I mało tego, jeszcze uczyliście się od katolików. I dzisiaj tę ekonomię, którą macie, to zawdzięczacie katolikom. A on mówi, nie powiem nie. To ja ci teraz powiem, dlaczego ja wierzę i jako filozof mam wszystkie racje do dyspozycji, że Jeszua chodził po jeziorze. Bo zobacz, jeżeli byśmy się zgodzili, że wszystkie atomy kosmosu są stworzone przez Boga, to jak myślisz, czy dla Boga jest problemem, żeby podporządkować sobie atomy wody do chodzenia jako człowiek? Albo do podporządkować atomy drzwi, wieczernika, żeby przejść przez drzwi? Przecież atomy muszą być posłuszne właścicielowi. Właścicielem jest dla mnie Stwórca Bóg. Ten także biblijny, starotestamentalny dla twoich praojców. I dlatego jestem przekonany, że ponieważ Jeszua jest dla mnie Bogiem i prawdziwym człowiekiem, dlatego te atomy niosły Jezusa. Także rzeczywiście to było takie ciekawe i dla mnie niezapomniane spotkanie i myślę, że pewnie on też nigdy o tym spotkaniu nie zapomni. A teraz w Rzeczpospolitej, jak leciałem samolotem do Frankfurtu w piątek, to pojawił się jakiś króciutki artykuł, że ktoś tam odkrył i że już mają to brakujące ogniwo między chyba gorylą a człowiekiem, no nie, i tak dalej.
I że już człowiek zrodził się z małpy, no nie? Nie rozumiejąc jednego fundamentalnego zagadnienia, że nawet jeżeli od strony fizyko-chemiczno-biologicznej będę mieć bardzo precyzyjne badania, to jeszcze nie będę mieć dowodu na to, że z tego bytu powstał byt ludzki. Nie mam. Dlaczego? Bo w samych naukach szczegółowych, drodzy Państwo, tylko to jest prawdziwe, co eksperymentalnie się powiedzie. Jeżeli byłoby to prawdą, a już zainwestowało i USA, i Szwajcaria, i Izrael, i inne najbogatsze kraje świata, zainwestowały potężne finanse na to, żeby udowodnić, że człowieka można wyprowadzić z organizmu zwierzęcego. I wszystko się zakończyło fiaskiem. I wszystkie próby się zakończą fiaskiem. I dlatego, że właśnie tutaj, żeby taką bytowość wyprowadzić, jaką jest człowiek, która my, podlegając prawom przyrody, wiadomo, że pewne podobieństwa będą, ale od razu i w tym artykuliku króciutkim jest operowanie pojęciem pokrewieństwa. Przepraszam, pokrewieństwo może być tylko w ramach tego samego gatunku. A nie może być przeskok gatunkowy, to już nie jest gatunek, to już nie jest po prostu możliwe. Bo u podstaw właśnie każdego gatunku stoi idea Boga. Idea, mało tego. A w przypadku osoby każdy człowiek jest indywidualny. Czyli inna idea jest dla każdego człowieka. Dlatego też właśnie raz, że z materii samej nie wyprowadzilibyśmy żywego organizmu, to po pierwsze bez zasady duchowej i dlatego też właśnie proszę zobaczyć, że nawet taka Rzeczpospolita w Polsce pisze o takich rzeczach. I chcę tutaj Państwu wskazać na jedną rzecz i polecić, żeby jak najszybciej nawet napisać do wydawnictwa KUL. Dlaczego? Bo po raz pierwszy chyba po ponad 100 latach, albo po około 100 latach, ukazał się drukiem i tłumaczenie doktoratu naszego rektora założyciela, Idziego Radziszewskiego.
Mianowicie on napisał o idei religii w tym ewolucjonizmie religijnym Darwina i Spencera. Spencer był takim socjologiem, ale bazował na Darwinie, na jego teorii ewolucji i rozwój społeczny oparł o teorię ewolucji, czyli że religia i to wszystko to jest właściwie produktem ewolucji, nie? Ale ewolucji materii, ewolucji materii. I ksiądz Idzi Radziszewski piękne rozprawy tam prowadzi i ukazuje właśnie sprzeczność tej teorii ewolucji Darwina, tutaj badając ją tylko w aspekcie choćby religijności i pokazuje, jak manipulowano, jakie tezy fałszywe stawiano, jak świadomie wprowadzano w błąd ludzkość w kwestii pochodzenia religii. I właśnie dlatego też to ciekawe, że i tutaj jest w tej, to jest nieduża pozycja, ale wydaje mi się, że bardzo ważna. I jeżeli tylko możecie, kochani, bo chętnie bym was wszystkich obdarował, ale niestety nie miałem sposobności, żeby coś wziąć, bo to teraz mało można zabrać tutaj ze sobą. Tak, właśnie. Ale polecam to. W wydawnictwie KUL, jak Państwo napiszecie tam, myślę, że bardzo warto byłoby tę pozycję zdobyć.
To może ostatnie pytanie, bo już jest czas. Ostatnie dobre pytanie prosimy. To może nie musi być aż takie dobre.
To można powiedzieć tylko Błażejowi, drodzy Państwo, że naprawdę, jeżeli chodzi o poznanie prawdy, ona jest taka przebogata, że my naprawdę jesteśmy na początku. Na samym początku. Nie wierzcie, jeśli niekiedy piszą, a tutaj u was w USA też bardzo różne takie sensacje pseudonaukowe powstają. Nie wierzcie, że my dużo już wiemy na temat prawdy. My jesteśmy na samym początku. I prawda jest cudowna i niezwykła. W ogóle życie, tak jak widzimy, już takie spotkanie, nie ile ono odsłoniło tych doświadczeń, tych przeżyć naszych, nie myśli. Pan Bóg nas tutaj inspiruje i I Błażej się na pewno całą noc modlił, żeby to <laughs> jakoś wyszło. Więc dziękujemy i mamusi, pani Marii, i właśnie i Błażejowi, że nas tutaj tak właśnie razem zgromadzili.
My dziękujemy.
Z różnych zakąteczków przecież nie, bo i z Kanady pani Krysia, i z Krzysztofem, i ojciec Józef od razu się dosiadł, bo mówi, jak ja ich puszczę razem samotnymi, to <laughs> właśnie. Więc i pięknie, że tutaj jesteście Państwo. Proszę bardzo, a jeszcze jakieś pytanie Pani?
Jeszcze po prostu ja doznaję takiego bardzo często rozproszenia mojej uwagi, mojego skupienia na modlitwie w czasie mszy świętej. Nieraz to się zastanawiam, czy po prostu to zło jest tak blisko mnie, czy nie, co to jest?
I drodzy Państwo, kwestia rozproszeń to ma bardzo prostą rację. My jesteśmy istotami także zmysłowymi. My spostrzegamy świat. A ponieważ świat jest przebogaty, dlatego, a nasze zmysły są bardzo, to znaczy w ogóle nasza natura, ta duchowo-cielesna, jest bardzo zorientowana na poznanie rzeczywistości. I oczywiście, że kiedy skupienie mogę osiągnąć, kiedy, że zagadnienie, nad którym pracuję, czy mówię, czy piszę, kiedy mogę właśnie osiągnąć? Wtedy, kiedy będę szukał faktycznie ciszy dla mojego życia. Nawet ostatnią audiencję Ojciec Święty Benedykt XVI poświęcił zagadnieniu ciszy. I w ogóle nie wiem, czy jakikolwiek papież w dotychczasowych dziejach papiestwa tyle zwracał uwagę na ciszę, na rolę ciszy, takiego wyciszenia się, skupienia. A co to znaczy skupienie? Właśnie i kiedy będziemy mieć takie skupienie, kiedy moja zmysłowość nie będzie się oddzielać od mojej duchowości. Bo co to znaczy rozproszenie? To znaczy, że moja sfera zmysłowa, która jest ustawiona na szczegóły, na widzenie rzeczywistości i tylko mój duch potrafi skupić zmysłowość.
Czyli zogniskować tę zmysłowość, która jest otwarta na poznawanie, doświadczanie dźwięków, czy widzenia rzeczywistości, barw. To wszystko jest cechą charakterystyczną zmysłowości, a więc być zorientowanym na wszystko, co nas otacza. A co czyni duch? Skupia. Dlatego, że jeżeli się nie skupię, czyli nie zorientuję, nie zogniskuję na przykład nad tym, że poznaję tę podłogę, czy tego człowieka, czy to zwierzę, to bym nigdy nie poznał danej bytowości. Bez skupienia nie mogę poznać, bo wtedy nie miałbym pojęcia danej istoty i nie mógłbym tworzyć sądów, nie powiedzieć, że ta rzecz jest taką a taką. I dlatego też to z jednej strony, im bardziej jestem uduchowiony, tym mniej mam rozproszeń. I druga rzecz, im bardziej jestem zjednoczony z Bogiem, tym mam mniej rozproszeń. Czyli ta jednostkowa rzeczywistość, ona mnie nie rozprasza i mogę stać w tłumie wszędzie i mogę być skoncentrowany. No niezapomnianą pozostanie mi twarz tego pana redaktora Sławka z wczorajszej, tej południowej audycji, który właśnie, jak to Błażej opowiadał, że bardzo lubi mówić i rzeczywiście dużo, szybko mówi i myślę, że dobrze tak stara się tę esencję podawać w to, co wczoraj przeżyliśmy. I nagle jak ja zauważyłem, że jak tak analizowaliśmy ten wpływ nowej lewicy, także tutaj w USA, ja zauważyłem, że on nagle tak był, tak się skupił, że ten człowiek wiele mówiący słowa nie chciał powiedzieć. Chciał się wsłuchać, bo szybko sobie, bo on bardzo błyskawicznie też myśli i szybko już sobie te koneksje zestawił, tak jest, to mi pasuje. I czyli co to oznacza, że właśnie powinniśmy szukać ciszy, bo jeżeli nie będziemy mieć ciszy i tego wejścia w siebie, uwewnętrznienia siebie, bo my mamy wnętrze, tylko że my nie zawsze z niego żyjemy. A żyć z wnętrza to znaczy żyć duchem. I wtedy to, co jednostkowe na świecie, mnie nie rozprasza. Tylko to jest jakoś, ale to mnie nie... To tak jak jest na przykład z torem, czy tak jak właśnie to szczególnie w slalomach, w tych dyscyplinach sportowych jest widoczne, nie? Że jest tor slalomu, ale potężne prędkości, około 100 km chyba na godzinę, czy ponad 100 km i niektórzy z tego toru wypadają. I podobnie jest właśnie z człowiekiem, który nie żyje wnętrzem swoim, a więc duchem, Tylko pozwala się nieść zmysłowości, to taki człowiek jest bardzo rozproszony. Rozproszonym jest tylko człowiek zmysłowy. A ponieważ my zawsze nim jesteśmy, dlatego ta praca nad skupieniem naszego bytu jest stałą. I im większy wysiłek i systematyczny, i jednocześnie tak jak zawsze, także tutaj pozycja Boga względem nas, gdzie On jest. Jeżeli jest w naszym wnętrzu, to bardzo łatwo też zapanować nad sferą zmysłowości. A jeżeli Go nie ma, to zmysłowość nas roznosi na wszystkie strony. My jej nie opanujemy. I nigdy nie nasycimy. Bo to jest też charakterystyczne dla zmysłowości. Jeżeli byśmy ją oderwali od ducha, to Zygmunt Freud ma rację, bo to uczynił. Nigdy zmysłowości popędu w jakimkolwiek wymiarze nie można nasycić. Popęd jest, tak w cudzysłowie, wiecznie nienasycony. Potrzebują ciszy. Potrzebują ciszy. Cisza jest ogromnym atutem. I przyroda, w ogóle stworzenia różne, ludzie, nie? Ale przyroda w sensie tego, żeby być właśnie blisko rzeczywistości, blisko Boga i wtedy to do tego potrzebujemy ciszy, żeby to wszystko tak głębiej ująć, jak najgłębiej w swojej prawdzie i wartości. Także serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy księdzu profesorowi za to.